Na chuj, ale dobra. Ale telepie.
Od razu się zaczyna filmik.
Jakieś wstrząsy są. Ej, bramkę łapie?
No nie no kurwa, no przecież na mnie teraz.
Ale to widok ma łapać, a nie bramkę. Nie łapie. Nie łapie. <laughs>
Nie łapie.
Ja myślę, że my jakbyś tam za bramką postawił, tak sobie na linii.
Jest? Teraz jest spoko. Nie, teraz jest spoko.
No teraz będzie spoko, no może być.
No panowie?
No jest spoko.
Kurwa, spadł ekranem do dołu. No, jak ty to ustaw? Bokiem ustaw.
Sam jesteś bok.
Bokiem chyba będzie bezpieczniej, no.
Czekaj, odwrotnie.
Nie tym bokiem.
Ale teraz nie chyci bramki.
No nie chyca.
Zobacz, czy
Nie, nie chyca.
Ten film... Nie no, nie chyca cię.
Chyca, chyca.
Aż kurwa, aż nie wytrzymało i upadło.
Kurwa, Koneko, jesteś słabym inżynierem.
Tak, kurwa, dobrze jest, tylko ja coś źle wyłożył. Konstrukcja.
Sepa. Sepa, sepa, la sede, lit, zete.
Je, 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 je.
To sam. To sam.
Amino.
Nagrać drugi, czy ten przerwać i nagrać drugi, czy kontynuujemy dalej te głupie wywody?
Nie, no nie, no tam nic nie było.